Neurologopeda, logopeda, logopeda, neurologopeda, neurologopeda, logopeda, lego, neurologopeda, logopeda, neuro... Twoje dziecko ma problem z mową. Zaczynasz w Google wpisywać specjalista od mowy, opóźnienie rozwoju mowy, chcesz pomóc dziecku. No każdy z nich pracuje z literką R, seplenieniem. Do którego się wybierzesz, nie ma znaczenia, trzeba pomóc dziecku, prawda? Nic bardziej mylnego. A różnica między logopedą a neurologopedą nie polega tylko na tym, co mają napisane na drzwiach wejściowych w swoim gabinecie, ale różnica jest fundamentalna i dotyczy tego, gdzie leży źródło problemów z mową Twojego dziecka. Posłuchaj zatem. Wyobraź więc sobie, że logopeda to trochę taki specjalista od wykańczania wnętrz. On zapewni, że ściany będą pięknie pomalowane, wytapetowane, dobrze dobrany kolor mebli, blaty kuchenne. Wchodzisz do środka, jest pięknie. Mowa jest pięknie doszlifowana, akcentowanie, wymawianie głosek i tak dalej, i tak dalej. Ale jeśli fundament będzie źle działał, jeżeli mózg nie będzie wysyłał odpowiednich sygnałów, to malowanie ścian nic nie pomoże. Budynek nie zostanie prawidłowo zbudowany. Jeżeli masz uszkodzony samochód z uszkodzonym silnikiem i będziesz próbował kręcić, kręcić, kręcić rozrusznikiem, to zakręcisz się na śmierć, a samochód nadal nie odpali. Jeżeli masz uszkodzenie na poziomie neurologicznym i będziesz próbował szlifować głoski u logopedy, to zamęczysz dziecko wizytami u logopedy i nic nie uzyskasz. Posłuchaj zatem, kiedy udać się do logopedy, a kiedy udać się do neurologopedy. No więc logopeda czy neurologopeda? Wgryziemy się w temat nieco głębiej. Zaczniemy od logopedy. Logopeda to taki architekt i trener komunikacji. Na wizytę do logopedy pójdziecie wy ze swoim dzieckiem bądź z samymi sobą wtedy, kiedy układ neuro- nerwowy działa poprawnie, ale skalibrowania wymaga aparat mowy. Czyli będziecie pracowali nad jakością, estetyką bądź sprawnością mowy. I teraz konkretne sytuacje, konkretne problemy, z którymi będziecie się zgłaszali do logopedy. Dyslalia, czyli nieprawidłowe, e, nieprawidłowa wymowa. Wtedy, kiedy dziecko mówi safa zamiast szafa. Kiedy dziecko mówi lowel zamiast rower. Wtedy, kiedy dziecko przy głoskach s, c, z, dz wkłada język między zęby i wychodzi th, th, z, d. Hmm? To na pewno logopeda. Kolejny przykład, kiedy czterolatek mówi po swojemu, czyli opowiada swoje historie, przekręca końcówki, myli rodzaje, ma trudności z narracją, z opowiedzeniem nawet jakiejś prostej bajki. To wtedy logopeda pomoże mu poskładać gramatykę i poukładać też logikę wypowiedzi.
Kolejna sytuacja, słuch fonematyczny, czyli wtedy, kiedy testy fizycznego słuchu pokazują, że słuch działa prawidłowo, ale dziecko ma problemy z odróżnieniem głosek P, B, T, D. I wtedy co się dzieje? Wtedy nie ma mowy o na przykład poprawnej ortografii w szkole, kiedy dziecko nie odróżnia tych głosek i będą mu się cały czas myliły. Czyli dziecko nie będzie w stanie poprawnie zdekodować dźwięku, który dociera do niego. Kolejna rzecz, praca z oddechem i głosem. Kiedy nastolatek mówi niewyraźnie, kiedy mówi przez nos, kiedy pędzi, pędzi, pędzi i nie potrafi złapać tego rytmu oddechowego, jeśli tak mogę powiedzieć, to wtedy logopeda. Logopeda wyciszy, uspokoi, poprawi kontrolę tempa wypowiedzi. Wszystko to po to, żeby dziecko było zrozumiałe dla otoczenia. Kolejna rzecz dla, klasyczna dla logopedy, aczkolwiek niespotykana tak często, to jest taka logopedia artystyczna bądź zawodowa. Wtedy, kiedy ktoś chce pięknie, z dykcją, z prawidłową, z prawidłowym wymawianiem końcówek e, popracować. To będą takie osoby, które na przykład starają się o zawód aktora, to będą wykładowcy, to będą pre, prelegenci na jakichś konferencjach, to będą e, osoby występujące w mediach, czyli logopedia zawodowa, logopedia artystyczna. I to są zadania, z którymi na pewno zwrócicie się w pierwszej kolejności do logopedy. Z kolei neurologopeda to troszeczkę taki inżynier układu nerwowego. Tutaj wchodzimy głębiej, czyli neurologopeda patrzy na mowę jako na swego rodzaju proces biologiczny sterowany przez mózg i nerwy czaszkowe, które zarządzają wszystkimi strukturami mięśniowymi w obrębie głowy, szyi. Fundament, czyli karmienie. To jest na pewno rzecz, z którą pójdziecie do neurologopedy. Mowa i jedzenie korzystają z tych samych mięśni. Jeśli więc dziecko, niemowlak ma problem ze ssaniem, jeśli dziecko się krztusi, jeśli nie toleruje grudek w jedzeniu, jeśli oddycha wyłącznie buzią, to to będą sygnały na pewno dla neurologopedy, bo tutaj nie chodzi o samą mowę, ale tutaj chodzi o bazowe funkcje życia. Takie czerwone flagi u dzieci, o których już wcześniej mówiłem również w tej mojej serii Spektrum e, autyzmu, to jest, kiedy dziecko mówi, ma dwa lata i nic nie mówi. Kiedy dziecko nie nawiązuje kontaktu wzrokowego, czyli podejrzewamy spektrum autyzmu. Kiedy mamy problem z napięciem mięśniowym, czyli dziecko chodzi z otwartą buzią, ślini się, to na pewno też e, neurologopeda. I wreszcie coś, z czym my w Centrum Neuroterapii Rutkowscy pracujemy bardzo często, czyli wszelkiego rodzaju zaburzenia mowy, ale po incydentach neurologicznych i one dotyczą już osób dorosłych czy seniorów. Udary, urazy mózgu. Wtedy, kiedy następuje uszkodzenie ośrodkowego układu nerwowego, uszkodzenie mózgu i a pacjent i osoba nie potrafi poprawnie mówić, czyli pojawia się afazja. Te afazje mogą być różnego rodzaju. To może być afazja taka, gdzie pacjent wie, co chce powiedzieć, zna słowa, ale jego aparat mowy nie potrafi tych słów wypowiedzieć. To może być afazja, kiedy człowiek nie wie do końca, co chce powiedzieć, albo zapomina słów, albo nie potrafi nazywać pewnych czynności czy rzeczy. Tak? Czyli takie incydenty neurologiczne typu udar, uraz mózgu, to to jest obszar, do którego logo, neurologopeda, przepraszam, neurologopeda jest idealnie dopasowany. Idealnie by więc było, kiedy byście trafili do specjalisty, który jest wykształconym logopedą, ale rozwinął się do poziomu neurologopedii, czyli takie dwa w jednym. Zapraszamy do naszego centrum na spotkania z takim specjalistą, bo diagnoza, pamiętajcie, to nie jest tylko patrzenie do buzi i słuchanie, jak dziecko próbuje coś wymawiać. To jest też wywiad o przebiegu ciąży, o tym, jak dziecko spało jako niemowlę. Sprawdzamy odruchy oralne, które powinny wygasnąć, ale nie wygasają z biegiem czasu. Czasami wymagana jest konsultacja z fizjoterapeutą. W niektórych przypadkach też przeprowadzamy badanie mózgu, czy to badanie podstawowe E E G, czy mapowanie mózgu rozszerzone Q E G. I dopiero po takiej rozszerzonej diagnozie często będziemy w stanie z dosyć dużym prawdopodobieństwem powiedzieć, w jakim kierunku powinniśmy poprowadzić terapię. Mam więc nadzieję, że teraz po tym odcinku już będziecie doskonale wiedzieli, kiedy udać się do logopedy, kiedy udać się do neurologopedy. Jeżeli uważasz te materiały za wartościowe, jeżeli uważasz, że komuś mogą pomóc, lajkuj, udostępniaj i wracaj na nasz kanał po następne. Dziękuję za Twój czas. Do zobaczenia.